Aby wziąć udział w ósmej edycji świątecznego wielkanocnego konkursu Popisz się pisanką, należy koniecznie być skoczowianinem, mieszkać na terenie gminy Skoczów i po pierwsze pobrać z naszej strony internetowej, czyli ze strony Miejskiego Centrum Kultury Integrator w w w kropka m c k skoczow kropka p l taki oto szablon. Jeśli nie mają Państwo możliwości go pobrania, jeśli nie mają Państwo możliwości wydrukowania tego szablonu, zapraszamy do nas, do głównej siedziby, ulica Mickiewicza dziewięć, pierwsze piętro. Tutaj taki szablon również możemy Wam przekazać. I to jest niezbędny punkt pierwszy naszego konkursu. Popisz się pisanką. Punkt drugi. Należy z szablonu, który Państwo mają, wyciąć po zaznaczonych liniach kształt pisanki. Bardzo starannie, im starannie, tym lepiej, tym konkursowa praca będzie się lepiej prezentowała. Ma pojawić się taki właśnie efekt. Punkt trzeci. Wybieramy temat naszej pracy konkursowej. Może to być krajobraz, może to być kawałek naszego ogrodu, kwiaty, może rodzina, twarze naszych bliskich, może jakiś ciekawy budynek na terenie gminy Skoczów. No i właśnie, na terenie gminy Skoczów. Jakikolwiek temat wybierzecie, musi on mieć z nią związek. Zdjęcie musi być wykonane właśnie na terenie gminy Skoczów. To bardzo, bardzo ważne. Jeśli już wymyślimy, jaki to będzie temat, nasz szablon traktujemy jak ramkę. Temat, który wybraliśmy, musi znaleźć się tutaj właśnie w środku. Pokażę to na przykładzie moich tulipanów. Tak ustawiamy ramkę, żeby oczywiście ktoś nam może pomóc, żeby zrobić zdjęcie i w środku w ten sposób pojawia się nasza pisanka. Robimy zdjęcie. Punkt czwarty. Zdjęcie wykonane telefonem albo aparatem fotograficznym, moje prezentuje się właśnie tak, wysyłamy drogą cyfrową, wysyłamy mailem na adres podany w regulaminie wraz z opisem również podanym w regulaminie. Musicie zdążyć przed dwudziestym siódmym marca. Wszystkie prace konkursowe wykonane zgodnie z regulaminem przekażemy na łamy portalu Śląska Cieszyńskiego O X kropka P L i tam od pierwszego kwietnia przez cały tydzień będziecie mogli na nie głosować.
Kartka, pisanka, która uzyska najwięcej głosów, pojawi się na ogromnym banerze wraz z imieniem i nazwiskiem zwycięzcy w okolicy Teatru Elektrycznego w okresie świątecznym. Dokładnie nie powiemy kiedy, żebyście mogli śledzić to wydarzenie. A więc co pozostaje? Popisać się pisanką w roku dwa tysiące dwudziestym podczas ósmej edycji naszego świątecznego wielkanocnego konkursu. Zapraszamy, zachęcamy, czekamy na Wasze pisanki.